Cześć, witam Was w kolejnym poradniku do serwerów Minecraft bukkit oraz nie tylko, nie tylko do serwerów, tym razem Minecraft bukkit. Jest to poradnik dotyczący robienia kolorowego M O T D, czyli napisu Message of the Day. Ten napis jest napisem, który pozwala nam na uak-, bardzo uatrakcyjnia wygląd naszego serwera na liście, z, na liście serwerów e, użytkownika, który chce na ten serwer wejść. E, I mieliście problemy zazwyczaj z, z po prostu z dodaniem, e, ze stworzeniem takiego napisu, ponieważ często wywali-, wywalało wam tutaj jakieś znaki zapytania i tak dalej. Poradzimy sobie i z tym. E, I w tym odcinku dowiecie się dokładnie jak, w tym poradniku, jak tworzyć takie napisy. Tutaj macie świetny przykład, to serwer Nikosa. I tutaj macie bardzo właśnie, ba-, bardzo tutaj wyodrębnił sobie na adres forum, jaka to jest wersja, dodał jakieś fajne te, mm, wzorki. To jest na przykład serwer Huśka powstaje. Też jest tutaj zna-, znacznie mniej atrakcyjny niż, e, tamten, ale również przyciąga, powinien przyciągnąć graczy. Tu również można sobie zrobić takie coś jak w B I. No mojego serwera tu akurat nie złapało mu pingu. No, albo tu jest jeszcze jeden serwer i tak to mniej więcej wygląda. E, tak więc w tym odcinku pokażę Wam, jak coś takiego zrobić. E, na początek e, przejdźmy sobie do, e, do naszego folderu z serwerem. I teraz tak, powinniśmy przejść do folderu Server Properties i edytujemy go z-, do folderu, do pliku Server Properties i edytujemy go standardowo Notepadem plus plus. E, I teraz bardzo ważna rzecz, jeżeli z-, przedtem tworzyliście już, ja tutaj tworzyłem, e, jeżeli przedtem tworzyliście już, e, ten M O T D na kolorowo i, e, tworzyły Wam się znaki zapytania, to już wyjaśniam dlaczego. No o, dokładnie, załóżmy, że mamy format wkoduj W T F osiem i stwórzmy sobie teraz jakiś, e, przykładowy, e, przykładowy, mm, przykładowy mm, M O T D. No, paragraf oczywiście tworzymy za-, dusząc Alt i dwadzieścia jeden na klawiaturze numerycznej. Jeżeli nie będziecie umieli tego stworzyć, e, podam Wam to, ten paragraf w opisie filmu, więc nie będzie bez problemu. No i napiszmy sobie czwórkę, czwóreczkę na przykład tutaj test, e, ponownie zróbmy paragraf, e, i czwóreczkę, czyli to po-, czyli jeżeli wszystko miałoby być dobrze, to powinien być kolorowy napis test, czerwono, czerwono. Mm, Zapiszmy sobie teraz, e, ten, e, ten, e, plik server properties i uruchomimy sobie Minecrafta i zobaczymy, czy faktycznie będzie to kolorowy napis, e, tak jak powinien być, czyli napis test na czerwono. Serwer nam się za chwilę włączy, e, i się o tym przekonamy. Wątpię, żeby tak było, e, i zazwyczaj mieliście właśnie ten problem.
No dokładnie. E, napis czerwony test jest oczywiście, ale wyświetli nam się tutaj znak zapytania, znak zapytania. No dlaczego tak się dzieje? E, ponieważ nie macie, znów mi się Minecraft włączył, ale okej. Okay. Macie źle, e, źle ustawione kodowanie, format w programie Notepad plus plus. Musicie go zmienić na koduj w A N S I za każdym razem, jeżeli dokonujecie tutaj jakich, jakiś, robicie jakieś M O T D, ponieważ wtedy będzie wam to działać. No i zróbmy sobie teraz jakieś przykładowe, e, przykładowy napis. Na przykład niech to będzie dwa, tutaj znak, paragraf i do tego tej stronki też będziecie mieć link, właśnie od niej zacząłem. To jest e, strona o serwerze na minecraft wiki kropka p l, na minecraft wiki kropka net, na polskiej Wikipedii Minecrafta, ale tutaj macie bardzo ładnie opisane właśnie wszystkie kolory w Minecrafcie i ich kody. Tak więc na przykład załóżmy, że chcę mieć morski napis test, więc tutaj wpisuję sobie literkę B, następnie test, następnie kończę tutaj to znakiem paragrafu i również wpisuję B. Teraz zapiszmy sobie tutaj to, ten nasz plik, server properties, włączmy sobie ponownie Minecrafta. No, piszmy, piszmy sobie tutaj reload. Pamiętajcie, że jeżeli dokonujecie zmian M O T D, musicie przeładować serwer. No i zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Jak widzicie, jeszcze nie, chyba nie złapał ping. Jeżeli nam nie złapie pingu, zrobimy restart serwera. No, złapał ping. Widzicie, jest elegancko test, bez żadnych znaków zapytania. I teraz to oczywiście można podrasować. Już Wam pokazuję, jak stworzyć bardziej efektywne, bardziej efektywne M O T D, ponieważ jest sporo kodów, które to ułatwiają. Upewnijmy się, jest format A N S I. Teraz na przykład mogę dodać sobie tutaj obok, przed B, jeżeli chcecie dodać jakiś efekt, robicie to za kolorem, czyli na przykład zróbmy tutaj paragraf i zrobię matrix, czyli K. Kod, to będzie, te kody będziecie mieć w opisie i dodaję sobie tutaj dwa razy K i teraz będę mieć efekt matrix. Przynajmniej teoretycznie. Reload i sprawdźmy, czy sprawdźmy, czy faktycznie tak się stało. Jak widzicie, tak się stało. Mamy kolorowy napis, kolorowy matrix. Teraz e, zróbmy sobie, <clears throat> zróbmy sobie na przykład pogrubienie napisu. To, e, te, tak jak widzieliście wcześniej, jeżeli mieliśmy kodowanie U T F osiem, to również mieliśmy takie tutaj długie takie, te, e, takie napisy, prawda? Tego już nie będziemy mieć, jeżeli mamy właśnie kodowanie na zmienione nie na U T F osiem, tylko na A N S I. I teraz, żeby to pogrubić, po prostu wpisujemy tutaj literkę L i klikamy zapisz. Oczywiście sobie reloadujemy serwer za każdym razem.
I teraz będziemy mieć gruby napis test. Jak widzicie, to jest dokładnie tak samo jak tutaj, jak ten napis gruby, taki wyraźny i atrakcyjny dla gracza. Możemy sobie teraz stworzyć następnie przekreślenie, przekreślić ten napis test, jeżeli chcemy go przekreślić. Możemy oczywiście łączyć kolory, łączyć efekty, pokażę Wam to tutaj. Dodałem jeszcze dodatkowo oprócz pogrubienia efekt przekreślenia, więc do, napiszę tutaj M. To jest właśnie przekreślenie, tylko pamiętajcie właśnie, żeby te kody były ułożone w ten sposób. Tu jest przekreślenie, pogrubienie i na końcu kolor, kolor, który daje nam, który określa nam, jakiego koloru będzie oczywiście ten nasz napis, prawda? Na nasze M O T D. No teraz jak widzicie, tak jak mówiłem, mamy przekreślony napis test. Kolejny efekt, który możemy sobie dodać, to podkreślenie, czyli usuńmy sobie może ten brzydki efekt przekreślenia i tutaj dodamy sobie właśnie efekt podkreślenia, czyli literka N. Tutaj M sobie usuwamy i wpisujemy N. Zapisujemy, reloadujemy serwer i sprawdzamy oczywiście efekt naszej pracy. Wchodzimy w serwer. Jak widzicie, mamy elegancko podkreślony test. Ja sobie właśnie stosuję, jeżeli złapałby ping na mojego serwera, to widzielibyście, że właśnie, że jest tak ładnie podkreślony. Mm, teraz tak. Możemy sobie stworzyć jeszcze inny rodzaj, czyli pochylenie. Dokładnie. Trochę mi te słowa <clears throat> wylatują z głowy, ale to jest jednak podkreś-, pochylenie, czyli pochylenie za pomocą literki O uzyskujemy. Albo wiecie co? Nie, zrobimy jeszcze inny efekt. Będziemy mieć pogrubione, podkreślone pochylenie. Tak, brzmi to trochę kosmicznie, ale to się oczywiście da zrobić bez żadnego problemu, łącząc po prostu efekty, tak jak Wam mówiłem. Następnie reloadujemy serwer, wchodzimy do naszego Minecrafta i mamy piękny, pochylony, podkreślony, błękitny napis test. No oczywiście, żeby zresetować te kolory, e, powinniśmy wpisać e, komendę, znaczy komendę, przepraszam bardzo, e, kod R. Czyli na przykład, jeżeli chcę, jeżeli chcę to wszystko zresetować, wpisuję tutaj R zamiast tego O. I teraz już powinno być, e, nigdy nie stosowałem, e, szczerze mówiąc, tego R, ale z tego co wiem, powinno się zresetować. Mm, I zaraz to sprawdzimy. Tak, dokładnie, zresetowało się na nasz na normalny biały napis test. Teraz pokażę Wam oczywiście, jak stworzyć bardziej zaawansowany napis, nie tylko po prostu test jednego koloru. Mm, czyli tak. Załóżmy, że każda literka słowa test ma być innego koloru, więc stworzymy sobie tak. S, paragraf cztery T. Następnie kończymy to paragrafem też kolorem koloru czwartego. Następnie dajmy sobie na przykład kolor e, ciemnomorski, więc wpisujemy tutaj paragraf e, trzy.
T, E. Kończymy to znów paragraf trzy. Następnie dajemy paragraf pięć, S, paragraf pięć. Mamy teraz słowa T, E, S, literki T, E, S. Następnie dajemy sobie może paragraf sześć, T, S, T. I kończymy to paragraf sześć. Czyli tak jak widzicie, mm, ja to mam jeszcze za chwilkę objaśnię. Teraz sprawdzimy sobie efekt tego, tej, tej operacji, jaką przeprowadziliśmy. Jak widzicie, mamy każdy, każdy mm, kolorek na in, każdy kolor tego, mm, każdy literka, każda literka ma inny kolor i to tak samo możecie stosować podkreślenia, pogrubienia, pochylenia, cokolwiek chcecie. I teraz pokażę Wam, jak to działa, znaczy jak to, w jaki sposób to stworzyć, jeszcze raz Wam pokażę, ponieważ można się przy tym troszeczkę pomylić. Pamiętajcie, zaczynamy, na przykład załóżmy, że T ma być czerwone, więc dajemy kod czwarty koloru czwartego, czyli czerwonego, następnie dajemy jeszcze raz czerwony. Tutaj jeszcze nie wpisujemy E, tylko już początkujemy E kolorem trzecim, kończymy trzecim, początkujemy S piątym, wpisujemy S tutaj w tym miejscu i kończymy piątym, zaczynamy szósty, wpisujemy T i zaczynamy szósty. I w ten sposób to działa. Myślę, że ten poradnik Wam się przyda, ponieważ wiele osób ma problemy z no właśnie z tymi znakami zapytania oraz w ogóle stworzeniem tego kolorowego M O T D na serwerze Minecrafta. Myślę, że ten poradnik Wam się spodobał. Jeżeli tak, aha, jeszcze Wam pokażę, jak zrobić po prostu taki, powiem Wam, jak zrobić taki właśnie tutaj wbijaj na przykład. Jeżeli chcemy coś takiego zrobić, po prostu tutaj, tutaj mamy ograniczoną tą, tą przestrzeń, prawda? Ale jeżeli wyjdziemy za nią, tutaj za, za, za tutaj, za ten miernik pingu, że tak to nazwę, to wtedy możemy stworzyć właśnie taką strzałkę i to nadal, i nadal będzie, mimo tego, że tutaj zazwyczaj mamy M O T D tutaj, to nadal można je tworzyć tutaj, w tym miejscu i tworzyć właśnie takie, takie wbijaj, takie różne tam teksty i strzałki. Myślę, że ten poradnik Wam się spodobał. Jeżeli tak, nie zapomnij ocenić go łapką w górę, możesz go skomentować, a także zasubskrybować mój kanał na YouTube. Na razie, do zobaczenia w następnym filmie.